Rynek nieruchomości jest cykliczny, raz idzie w górę, raz idzie w dół, ale dlatego właśnie działki to jest wdzięczny temat do zarabiania na rynku nieruchomości i to z zupełnie kilku powodów. Dlaczego tak jest z działkami? Po pierwsze, trzeba się na tym znać, więc konkurencja na rynku działek jest mniejsza, co oznacza, że można łatwiej zarabiać. Po drugie, działki mniej podlegają aktualnym trendom rynkowym, czyli na przykład zapaści na rynku. Po trzecie, działki i popyt na działki wyprzedza rynek, bo zauważ, że ci, którzy dziś kupią działki, to domy czy też mieszkania będą sprzedawać w dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwa tysiące dwudziestym piątym albo w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. A to znaczy, że ta podaż trafi na czas, kiedy po prostu nowych nieruchomości będzie mało, bo przecież wiemy, jak ograniczyło się budownictwo, a jednocześnie popyt zapewne będzie większy, bo już zapomnimy o tym kryzysie. Czyli ci, którzy inwestują w działki, myślą o nich, mają szansę po prostu wygrać. Ja zajmuję się obrotem działkami i domami od wielu lat i dlatego zapraszam na moje szkolenia, które są po prostu oparte na wieloletniej praktyce obrotu gruntami, a przecież wiadomo, że praktyka to dużo więcej niż teoria, chociaż też teorię trzeba znać. Zajęcia są stacjonarne albo online, albo w miksie obu tych form szkoleniowych, a ten miks zapewnia nasz bezpośredni kontakt. W ramach szkoleń dowiesz się, jak grunt podzielić, jak scalić, skupić kilku właścicieli gruntów, jak przygotować grunt, który należy do kilku właścicieli, jak zwiększyć jego wartość, jak zbadać jego pojemność inwestycyjną, jak sprawdzić, co jest ukryte pod ziemią. To jest ważne, bo to może spotkać się z różnymi niespodziankami, ale też dowiesz się, na jakie kłopoty podatkowe możesz trafić, kiedy tobie grozi V A T albo jakieś inne parapodatki, czy można tego uniknąć, a jeżeli można, to jak to zrobić. Jeśli ty masz odwagę do zmierzenia się z tym najciekawszym tematem w nieruchomościach, to zapraszam na szkolenia na stronach symen dwadzieścia cztery kropka p l albo lebiedź kropka com kropka p l oraz pamiętaj, ten temat, te działki to jest najfajniejszy kawałek tortu w nieruchomościach i tego się trzymaj. Cześć!